Muminek i panna Migotka spali w najlepsze na akacji. Tymczasem słońce było już wysoko na niebie, a teatr odpłynął daleko.
Czuję się doskonale. Przez całą noc spałam jak zabita. Jak romantycznie, ja i Muminek na kwitnącej akacji. Nie ma go! Nie ma go, Muminku, dom! To znaczy teatr zniknął! Muminku!
Co?
Nieszczęście, obudź się, słyszysz?
Jakie nieszczęście.
Popatrz w dół! W nocy teatr odpłynął z prądem!
Katastrofa! Oj. Nigdzie go nie widać. Pewnie jest już daleko.
Tam jest laska twojego taty!
A pewnie się odczepiła, kiedy wszyscy spali. Nie płacz, migotko, to nic nie pomoże.
Jesteśmy uwięzieni na drzewie, a wokół tylko woda!
Dryfujemy! Dryfujemy! Nasz teatr płynie!
O!
Muminek i panna Migotka zostali na akacji.
Nigdzie ich nie widać.
Jak to możliwe, że odpłynęliśmy tak daleko?
To przez to, że wczoraj tatuś Muminka gwizdał w teatrze. Uprzedzałam, że gwizdanie w teatrze przynosi nieszczęście.
Puszczaj, jesteś za ciężki, żebym cię mogła utrzymać!
Nie umiem pływać, utopię się!
Mi! Podaj, podaj rękę!
Ratunku!
Ratunku!
Ryjku, jesteś wstrętny! Mi! Zapamiętam to sobie! Moja zemsta będzie straszliwa!
Prąd porwał małą Mi.
A więc dobiliśmy do brzegu i bardzo dobrze. Teatr nie powinien pływać bez końca.
Muminku, chyba nie uda mi się przejść do ciebie.
Migotko, nie bój się, bądź dzielna. Złapię cię, zanim zdążysz spaść. Widzisz, jednak gałąź wytrzymała.
Dziękuję, że mnie uratowałeś.
Co to?
Muminku, żyjesz?
Popatrz, jak tu płytko. Woda sięga mi tylko do kolan.
Tak?
O! Wszystko w porządku?
A mnie woda sięga do pasa.
Ciekawe, dokąd płynę. Zresztą nieważne, bo bardzo wygodnie mi w tej małej łódeczce.
Zachodzi słońce, idzie noc.
Ląd! Jesteśmy na lądzie!
Patrz! Ognisko! Chyba tam ktoś jest.
No oczywiście, przecież dziś jest noc świętojańska.
Dziwny połów. Mówisz, że rodzina Muminków została rozdzielona.
Tak, i jak zwykle ja miałam najwięcej szczęścia. Mogę jeszcze?
Przykro mi, ale już zjadłaś wszystko, co miałem.
Przecież masz wypchany plecak.
Ale w nim nie ma już nic do jedzenia.
Tylko co?
Zobaczysz później.
Dokąd idziesz?
Do parku.
Kupimy sobie hot dogi.
To jest właśnie dozorca parku. On i jego żona pilnują gromadkę małych sierot, które przychodzą tutaj pobawić się.
Tak?
Popatrz!
O rety! Co to jest?
Dzień dobry, dzieci! Przyszliśmy was wypuścić. Chodźcie, no już!
Nie wolno nam.
Musimy siedzieć tutaj, żeby nas widzieli. Bo jeszcze by które z nas się zgubiło. Ale tu dużo tabliczek. Nie deptać trawników, nie hałasować, bieganie zabronione, nie śmiać się i nie gwizdać. Po co te wszystkie zakazy?
Uważam, że są niepotrzebne, dlatego zaraz powyrywamy te tabliczki.
Tego nie wolno robić, to zabronione.
Żeby je wyrwać, trzeba wejść na trawnik.
Bardzo lubię chodzić po trawie, ale tutaj nie wyrosło nawet jedno źdźbło.
Ale
Żadnych ale! Powyrywam wszystkie te tabliczki. O. Ja.
Ja też chcę wyrywać!
Co robicie? Przestańcie! Nie umiecie czytać, tu jest napisane wyrywanie tabliczek zabronione!
Tu na tej?
Tak! Przestańcie! Wandale! Chuligani!
A teraz, dzieci, uciekamy!
Dobrze.
Stać! Stójcie! Co to takiego? Co to jest?
Kulki zaczynają świecić!
Co to może być?
To Hatifnatowie!
Tak, to nasiona Hatifnatów. Dzieci, w drogę!
Osaczyli nas!
Skąd się tu wzięli? Ratunku!
Wydostaniemy się stąd!
Na pomoc! Na pomoc! Niech nam ktoś pomoże! Na pomoc!
Dokąd mógł popłynąć teatr?
Dzieci idą za nami.
Możecie pójść gdzie chcecie, ale nie idźcie za nami.
I możecie robić, co chcecie.
Ale ja nie wiem, czego chcę.
Ja też. Włóczykiju, one chyba chcą pójść z tobą.
Nie umiem zajmować się małymi dziećmi. Nawet nie wiem, czy je lubię.
Musimy odnaleźć teatr. Mamusia Muminka będzie wiedziała, co zrobić.
No to chodźcie.
Popatrz.
Mieszkańcy tego domu jeszcze nie śpią.
Pewnie obchodzą noc świętojańską.
Pójdziemy tam?
Aha.
O, cieszę się, że...
Wesołej nocy świętojańskiej!
Dziękuję. Dziękuję nawzajem. Mogę wam w czymś pomóc?
Czy przypadkiem nie widziała pani płynącego teatru?
Teatru?
Tak, porwał go nurt. Są w nim moi rodzice.
Nie, widziałam wszystko, tylko nie teatr.
Wielka szkoda.
No to chyba już pójdziemy.
Życzymy udanej zabawy.
Ach tak, zabawy. Dziękuję i dobranoc.
Czy powiedzieliśmy coś złego?
Nie wiem. O,
Co się stało?
ona chyba płacze.
Płacze?
Przepraszam, ale może moglibyśmy pani w czymś pomóc?
Nie wydaje pani przyjęcia?
Nie będzie przyjęcia, bo znowu nie przyjechała.
Kto taki?
Moja ciotka ze strony ojca. Zapraszam ją co roku, ale ona nigdy nie przyjeżdża.
To smutne, pewnie pani bardzo ją lubi.
Ależ skąd to okropna osoba?
To dlaczego zamiast niej nie zaprosi pani kogoś innego?
A, to moja krewna.
Niech pani zaprosi kogoś, kto nie jest pani krewnym.
Właśnie, pani Filifionko, na przykład nas.
Tak?
Uważacie, że mogę? Myślicie, że wypada?
Oczywiście!
Naprawdę? To wspaniale!
Szczerze mówiąc, jesteśmy bardzo głodni.
<laughs> Usmażyłam dwa razy więcej naleśników niż zwykle. Wejdźcie, proszę.
Dziękujemy.
Mimo iż nasza rodzina rozdzieliła się, powinniśmy uczcić Noc Świętojańską. Wznieśmy toast za pomyślność Muminka, panny Migotki i małej Mi.
I za moją bratanicę. Mam nadzieję, że znów mi wybaczy.
A kto to taki?
Moja jedyna krewna. Biedaczka mieszka samotnie w domku nad morzem.
A więc i dzisiaj jest sama.
Na pewno. Zawsze zaprasza mnie na naleśniki, ale ja nie cierpię ani krewnych, ani naleśników. Poza tym ona jest strasznie nudna.
No to wznieśmy toast także za nią, oby nie czuła się samotna i abyśmy znów byli razem. Za przyjaciół!
Było pyszne.
Ale się najadłam.
Chyba trochę przesadziliśmy.
Nie krępujcie się. Sprawiliście mi wielką przyjemność.
Ja już więcej nie mogę.
Cieszę się, że wam smakowało. Nawet sobie nie wyobrażacie, jaka to wielka radość mieć dla kogo gotować.
Brakuje tylko ogniska. Zawsze w noc świętojańską paliliśmy ognisko.
A więc zróbmy sobie ognisko. Tam. Tak się szczęśliwie składa, że mamy co palić. Te tabliczki morze wyrzuciło na brzeg, więc je zebrałam i ułożyłam w stosik. Chyba się nadają, co?
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Szukamy od tylu godzin i nigdzie ani śladu teatru.
Nie martw się, znajdziemy. O! Co się z wami dzieje?
Jestem głodny. Ja też.
Bolą mnie nóżki.
Dalej nie pójdę.
Nic na to nie poradzę, my też jesteśmy głodni, nie mamy jedzenia. Nie płaczcie!
Mi, jesteśmy uratowani. Widzisz, co tam stoi?
O, dom!
W oknach palą się światła!
O!
Dzieci, nie wypada bez pozwolenia wyjadać komuś zapasów.
Wypada, wypada, zwłaszcza że tego kogoś nie ma w domu. A poza tym to są resztki z przyjęcia. Zamiast gadać zjedz, póki jeszcze coś jest.
Musimy zerwać po 9 kwiatków.
Dlaczego 9?
Nie wiem, ale na pewno powinno być nie do pary.
A więc po 9.
Ale nie takich samych. Musi być 9 różnych.
A co potem?
Potem trzeba obrócić się 7 razy.
Aha. I co dalej?
Teraz trzeba tyłem podejść do studni. Na dnie w lustrze wody powinna się ukazać twarz tego, za którego wyjdzie się za mąż.
I co? Widzisz kogoś?
Tak, ojejku, jaka to mądra studnia!
Też spróbuj. To nie jest mój ideał.
Mam was!
Co pan robi?
Pójdziecie ze mną.
Nie!
Zrywałyśmy kwiatki i to takie, które nie są pod ochroną.
Dobrze wiem, co zmalowałyście.
Migotko!
Muminku!
Znacie się? A, więc to cała banda.
Proszę pana, naprawdę nie robiliśmy nic złego.
Obchodziliśmy noc świętojańską.
Niedobrze.
Dlaczego?
Czy tu nie wolno palić ognisk?
Ostrzegam was! Cokolwiek powiecie od tej chwili, może być użyte przeciwko wam. Dozorca parku złożył skargę, że powyrywaliście tabliczki i chcieliście je spalić.
Kłamstwo!
Tak, chcieliśmy je spalić, ale nie wyrywaliśmy ich w żadnym parku.
Wyrzuciło je morze.
Ani słowa więcej. Oto niepodważalne dowody. Złapałem was na gorącym uczynku.
O, jest ryba! Nie, zerwała mi się.
Macie jakieś pomysły?
Nie, ja nie mam. A ty, mamusiu?
Niestety, kochanie, nic mi nie przychodzi do głowy.
Emmo, a może ty wpadniesz na jakiś pomysł?
A o co chodzi?
W jaki by to sposób zawiadomić nasze dzieci, gdzie się teraz znajdujemy?
A skąd ludzie wiedzą, gdzie są teatry?
Nie mam pojęcia.
Powiedz, Emmo.
Trzeba wystawić sztukę.
Sztukę?
Przecież teatr to nie salon ani statek. To miejsce, w którym wystawia się sztuki. Wszyscy kochają teatr, bo lubią się w nim pośmiać, popłakać. Jak wystawicie sztukę, to wasze dzieci też na nią przyjdą.
Emmo, poddałaś wspaniały pomysł.
Hej, zrobimy przedstawienie!
Nic z tego, nie ma mowy.
Dlaczego?
Nie ma aktorów. Są okropni, ale bez nich nie ma teatru.
Ja zagram.
W młodości chciałam zostać aktorką.
A ja mam talent.
Ha, jest was tylko troje i nie macie żadnego doświadczenia scenicznego.
Ale mamy ciebie, Emmo.
To mnie? No właściwie zawsze uważałam, że doskonale poradziłabym sobie z rolą Ofelii.
Każde z nas mogłoby zagrać kilka postaci. Jak myślisz, tatusiu, damy radę, co?
O, jak się postaramy, to na pewno.
Chciałbym zagrać jakiegoś bohatera.
Nic z tego, nie mamy odpowiedniej sztuki, to znaczy takiej, z jaką byście sobie poradzili.
Tatuś może nam napisać. Ma świetne pióro.
Proszę, dla mnie to drobiazg. Ile ma być aktów?
Moim zdaniem wystarczą trzy. Tyle zazwyczaj mają dobre sztuki, ale obawiam się, że to będzie coś okropnego.
Ha, do dzieła!
Trzeba wydrukować plakaty.
Przygotować dekoracje.
Posprzątać scenę.
Wszyscy ostro zabrali się do pracy. Kto by przypuszczał, że Ryjek jest aż tak dobrym drukarzem?
No. Oj.
Zawiadomienia o premierze sztuki Tatusia zostały rozesłane. Miejmy nadzieję, że widzowie przybędą w komplecie. A co u Muminka, panny Migotki i Filifionki? Oj, niedobrze.